Puree z dyni to jest jeden z najfajniejszych sposobów na to, jak wykorzystać jej nadmiar, albo w ogóle, żeby po prostu dynia to było takie warzywo, które gości w najróżniejszych daniach i z chęcią na przykład zjadają je dzieciaki, które no, w pierwszym kontakcie z czymś takim nie zawsze mogą być entuzjastycznie nastawione. I teraz jak najlepiej zrobić puree? No jest na to jeden, dwa albo trzy nawet sposoby, ale generalnie w tym wypadku nie warto posługiwać się do końca takim jednym przepisem, ale warto znać kilka wskazówek, kilka rzeczy, o których jeżeli będziecie pamiętać, to to puree zawsze wyjdzie Wam bardzo dobre i zawsze wyjdzie Wam takie, jak chcecie i będzie dostosowane do tego, do czego tak naprawdę tego puree potrzebujecie. I o tym właśnie zaraz Wam opowiem. To jest na przykład dynia, którą właśnie 5 minut temu zerwałem w swoim ogrodzie. Jeszcze kilka sztuk się uchowało. I co jest bardzo ważne, to każda dynia może być inna. Jest mnóstwo rodzajów tej dyni. Oczywiście w sklepach króluje te kilka najpopularniejszych ich rodzajów. Natomiast jeżeli chcecie przygotować puree, to tak naprawdę inny rodzaj dyni to często będzie inna konsystencja tego puree. To często będzie inny smak tego puree, bo są dynie, które są bardziej mączne, są dynie, które są bardziej nawet trochę owocowe w konsystencji i w smaku. Są dynie słodkie, są dynie, które po prostu są mdłe. I to wszystko oczywiście ma wpływ na to, czy wasze puree nada się na przykład do przygotowania koktajlu owocowego, albo jakiegoś szejka fajnego, albo do deseru, albo na powidła, albo jako po prostu podstawa do zupy. Jeżeli robicie zupę i mieszacie na przykład dynię z rosołem z niedzieli, który Wam został, no to tutaj nie ma tak naprawdę wielkiego znaczenia, jaka jest ta dynia, bo możecie to łatwo doprawić. Jeżeli natomiast chcecie przygotować puree, które potem podacie Waszemu maluchowi w ramach takiej papki zmiksowanej jako główny posiłek, no to tutaj już zdecydowanie na przykład warto się skupić na tych dyniach, które są właśnie dość słodkie, które nie mają za bardzo tej takiej mącznej tekstury i które przede wszystkim też są bardzo miękkie i łatwo je po prostu zamienić w puree. I żeby nie przedłużać, to najlepszy z możliwych sposobów na to, jak zrobić puree, to po prostu mieć dynię dowolną, na przykład taką. Tą dynię musicie oczywiście przekroić najlepiej na ćwiartki, albo jeżeli jest duża, to jeszcze na mniejsze kawałki, pozbawić nasion i gniazd nasiennych, tych wszystkich takich włóknistych części i razem ze skórą ułożyć na blaszce i upiec w piekarniku. Najczęściej wystarcza około 30-35 minut w temperaturze 190 stopni Celsjusza. Może to być termoobieg albo bez termoobiegu. No i kiedy jest taka dynia odpowiednio upieczona? Wtedy, kiedy możecie bez żadnego problemu nakłuć ją widelcem i z pomocą łyżki wybierać ten miąższ dosłownie jakby to już było gotowe puree. Jeżeli chcecie, żeby wasze puree było bogatsze w smaku, bardziej wyraziste, na przykład będziecie z niego robić curry przykładowo, albo będziecie robić jakiś fajny sos, albo będziecie robić jakieś bardzo wyraziste w smaku korzenne ciasto, No to warto taką dynię w piekarniku potrzymać nawet 15 minut dłużej, po to, żeby ona prawie się zaczęła przypalać. Wtedy oczywiście te wszystkie cukry, które będą się uwalniać, będzie następowała karmelizacja, spowoduje to, że ten smak, oczywiście również poprzez utratę wilgoci, bardziej się skondensuje, będzie bardziej wyrazisty. No wtedy niekoniecznie będą za tym przepadać najmniejsze dzieci, ale na przykład jeżeli to ma być właśnie curry, to najlepsza jest taka dynia, która już prawie że się trochę zjarała w piekarniku. Jedną z moich ulubionych odmian dyni do przygotowania takiego puree jest Hokkaido, bo ona przede wszystkim ma jadalną skórkę, jest bardzo miękka, nie ma praktycznie żadnych włókien, jest bardzo też słodka, więc ten typ dyni to jest mój osobisty faworyt, natomiast zrobiłem już oczywiście puree z wszystkiego, co tylko możliwe. Pamiętajcie o tym, że puree dyni to jest baza do niezliczonej ilości potraw. Ja jestem ciekaw, do czego Wy wykorzystujecie takie puree. Chętnie spróbuję takich przepisów i pomysłów. Napiszcie o tym koniecznie w komentarzach. No i zapraszam Was do wypróbowania przepisów, które mam na YouTubie tutaj w postaci na przykład bułeczek albo placków z dyni, do których właśnie takie puree możecie wykorzystać. Do zobaczenia. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał, bo wtedy nie przegapicie kolejnych filmów.